And I make this promise, I love you forever, babe. Don't want no options, just you that I want to stay.
Man like Frank, you know.
Don't want no
We were on.
Jebać cię Ruda, jebać cię Ruda. Mówiłaś, że tylko ty czynisz cuda.
A tak potrafi każda, wiem, że to spadło jak spadająca gwiazda.
Spadająca gwiazda.
I
Bardzo nie lubię tych smutnych wieczorów, kiedy siedzieliśmy razem, ale przyjechałeś tylko po dość, więc reszta z wyobrażeń moich jest. Reszta z wyobrażeń moich jest, życie z wodą mija, jak pierdolony deszcz z nieba. Chociaż miałem spadać mi pucha, jak na razie nie dotykam chleba, bo mam alergię na laktozę. Albo na glukozę, na tychaninę, na cytoninę i narkotyki i lecimy w ślinę. No dawaj maleńka, wziąć mi na kutasie. Pozdrowienia, pozdrawiam bardzo panią Basię. Pozdrawiam bardzo panią Basię. Pozdrawiam bardzo panią Basię, ale ciebie Ruda jebać, wziąć mi na kutasie. Jebać cię Ruda, jebać cię Ruda. Mówiłaś, że tylko ty czynisz cuda.
A tak umie co druga jak spadająca gwiazda. Byłaś dla mnie, ale teraz to już czas w dal. Poszedł sobie.
Ale teraz to czas poszedł sobie w dal, kurwa, widzisz to maleńka, nie widać już nas, nie widać już gwiazd, chociaż ciebie było widać, ale chuj mnie to obchodzi, bo jesteś gruba.
Ważysz 120 kilo, jesteś kurwa ulanym szmatą, wypierdalaj!